Jednym z najznamienitszych polskich transatlantyków był M S Batory. Razem ze swoją bliźniaczą jednostką M S Piłsudski były pływającymi salonami i ambasadorami kultury polskiej na świecie. Statek wcielony został do służby w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, w sześćdziesiątym dziewiątym natomiast tą służbę zakończył, by już dwa lata później zostać zezłomowanym w doku w Hongkongu. Przykry spotkał go los, choć służbę miał nader ciekawą, odbył setki szczęśliwych rejsów, przeżył wojnę, w trakcie której dzielnie służył, ewakuując dzieci, transportując żołnierzy, a chyba najsławniejszym kursem był przewóz rezerw Banku Anglii. Statek wykazywał też ogromną odporność na zatopienia ze strony nieprzyjaciela i to właśnie dzięki temu wszystkiemu M S Batory uzyskał dumny przydomek Lucky Ship. Niestety, statek jest już nieosiągalny dla naszych oczu, ale możemy odtworzyć smaki, jakie gościły w restauracji pokładowej. Zapraszam więc, zaopatrzmy się w kilka wysublimowanych składników i wypłyńmy na szerokie wody smaku. Zapraszam! Pogoda, jak widzicie, marna. Wszędzie siąpi taki drobny deszczyk, ale jak to marynarze na morzu, nie przejmują się takimi głupotami, nie przejmował się będę też ja. Jak mawiał świętej pamięci doktor Grzegorz Russak, dobre rzeczy robi się z dobrych rzeczy, a bardzo dobre rzeczy robi się z bardzo dobrych rzeczy. Tak też jest w tym wypadku, ponieważ do zrobienia tego dania potrzebna jest jeno garstka składników, jak zresztą sami widzicie, i to właśnie od ich jakości oraz smaku zależy powodzenie całości. No i co? Do zrobienia tego dania, jakim będzie łosoś w sosie kawiorowym ze statku M S Batory, będę potrzebował łososia oczywiście, mogą to być dzwonka, może to być jak w tym wypadku płat, z którego wykroję steki. Dalej jest to olej, śmietana trzydzieści, kawior. Ja dzisiaj użyję czerwonego kawioru z pstrąga, śmiało. Czarny kawior także sprawdzi się wybornie. Cytryna, sól z białym pieprzem oraz garnuszek do sosu. Zaczynamy od wycięcia steków, myślę dziesięć do piętnastu centymetrów szerokich. I tak przygotowane steki, ważne, aby ryba była ze skórą. Muszę teraz posmarować olejem oraz natrzeć solą z białym pieprzem. Rybka marynuje się, czas więc na sos. W tym daniu bardzo ważna jest synchronizacja, ponieważ zarówno sos, jak i ryba potrzebują czasu. Dla sosu to jest około kwadrans, a dla ryby minuta, może dwie na stronę. A podać to trzeba w tym samym czasie, ponieważ świeżo zdjętą rybę z rusztu należy polać gorącym sosem kawiorowym. E, ocieramy skórkę z dwóch cytryn do garnuszka i wlewamy śmietanę.
Odrobina soli z pieprzem i wrzucamy to na średni ogień. Niech się dusi dziesięć minut. dziesięć minut za nami, spójrzmy, jak wygląda sos. Mm, sos lekko zredukował się, a aromat wraz z kolorem cytryn przeszedł do śmietany, barwiąc wszystko na lekko żółty kolor. I teraz tak, jeśli nie chcecie, nie lubicie lub nie macie na podorędziu kawioru, dodajcie tutaj sok z dwóch cytryn, które wcześniej obraliśmy ze skóry i uzyskamy w ten sposób sos cytrynowy do ryby, także wyborny. Ale co? Odkładam sosik teraz na bok i należy zgrillować rybę. Jak to zrobić, aby przeważnie kończyło się powodzeniem? Trzeba spełnić trzy warunki. Po pierwsze, ryba powinna być ze skórą. Po drugie, należy natłuścić rybę lub ruszt olejem, który ma dość wysoką temperaturę palenia. A trzecia sprawa to ruszt czy też patelnia muszą być naprawdę solidnie rozgrzane. Smażymy najpierw skórą do góry. Łosoś na ruszcie przy tak silnie rozgrzanym grillu i takich kawałkach ryby wydaje mi się dwie, może trzy minuty na stronę będzie idealnie. Jak zapewne zauważyliście, mam na ręku prześliczną rzecz. Jest to zegarek firmy G. Gerlach. Krzysiek, dziękuję Ci za niego bardzo serdecznie i pozdrawiam z tego miejsca. A Was wszystkich zachęcam. Wejdźcie na stronę producenta, link będzie znajdował się pod filmem i zobaczcie, jak nieprawdopodobne rzeczy robią ci ludzie. Zegarki są precyzyjne, bardzo ładne, przynajmniej mi się podobają, ale co najważniejsze, są patriotyczne, ponieważ każdy z nich jest sygnowany jakąś polską myślą techniczną, awiacją, jakimiś sławnymi osobistościami, czy jak w tym wypadku jest to statek M S Batory. Warto promować Polaków, warto promować myśli techniczne, co żeśmy stworzyli, bo na skalę światową naprawdę jesteśmy potęgą. Sprawdźmy, jak tam ryba. Na dosłownie dwie minuty przed końcem grillowania się ryby dodaję do sosu kawior i mieszam delikatnie. Mm, rybka jest już gotowa. Wykładam ją na talerz i polewam obficie sosem kawiorowym. Mm, pozwólcie, że zachowam już ciszę radiową i z błogością wypłynę na oceany przyjemności. Ahoj!